Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, widzimy już trzecią świecę, która na tej adwentowej dekoracji płonie. Widzimy ten kolor szat liturgicznych nie fioletowy, a różowy, a to oznacza, że dzisiaj niedziela Gaudete, czyli radujcie się, bo coraz bliżej już wasze odkupienie. Jezus przychodzi, a my jako wspólnota nieustannie wołamy: Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Przyjdź, bo bez Ciebie nic się nie udaje. Przyjdź, bo bez Ciebie nasze serce jest jak ziemia spragniona wody. Przyjdź, bo dopiero wtedy, kiedy przyjdziesz i ta ziemia otrzyma tą wilgoć, wtedy zaczyna wszystko się zielenić, kwitnąć i przynosić plon. My Ciebie potrzebujemy. Taka jest rola tego czasu, który przeżywamy, taka jest rola Adwentu, czyli oczekiwania na przyjścia Jezusa. Zobaczcie, kochani, tydzień temu była już mowa w Ewangelii o Janie Chrzcicielu, tej głównej postaci adwentowych wyczekiwań na przyjście Mesjasza. Zaczął głosić: prostujcie drogi Panu, przygotujcie ścieżki dla Niego, żeby mógł do was dojść, bo On chce przyjść, aby pomóc. Ale my też musimy tego chcieć. I dzisiaj mamy kolejną podpowiedź w tę niedzielę radujcie się, czyli kiedy już widzimy, że coraz bliżej jest ten czas, na który wszyscy czekamy. Widzimy kolejny raz już Jan jest uwięziony, czyli już końcówka jego ziemskiego życia. Wysyła swoich uczniów do Jezusa z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. I Jezus nie musi odpowiadać tak lub nie, ale odpowiada tym, co każdy Izraelita wiedział, czynami, które się dokonują, znakami, które zwiastowały przyjście Mesjasza. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię, a błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. I tutaj, kochani, musimy być świadomi jednej sprawy. Wtedy, kiedy te słowa zostają wypowiedziane, kiedy tam później Mateusz te słowa też zapisał, kiedy on już to zapisał, już dokonało się nasze odkupienie. Ale kiedy Izraelici czekali, oni czekali jeszcze na to pierwsze przyjście Mesjasza. My już wiemy, że ono nastąpiło 2000 lat temu i tak naprawdę już od soboty będziemy przeżywać czas bezpośredniego przygotowania do świąt właśnie Bożego Narodzenia.
Ten jednak jeszcze czas Adwentu jest bardziej nastawiony na to Jego powtórne przyjście na końcu czasów. Ale niektórzy mówią jeszcze o tym trzecim przyjściu, które jest pomiędzy pierwszym a drugim, że nieustannie Jezus przychodzi do nas, bo przecież to nam obiecał, to ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Przychodzi i przynosi nam pomoc, przynosi nadzieję, przynosi siłę, siłę miłości. I podpowiada, co warto w życiu wybierać, czym warto żyć, w jaki sposób patrzeć na ten świat i czym się w życiu kierować. Ale nie krzyczy, ale do niczego nas nie zmusza. A w XXI wieku, w całym natłoku różnych informacji, które do nas docierają, wręcz bardzo często jest po prostu zagłuszany. Tak jak w tej przypowieści o siewcy, że te jedne ziarna padały między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszały je. I tak samo jest i dzisiaj, że tak wielu ludzi gdzieś zajętych sobą, swoimi sprawami, nie zwraca uwagi na słowa Jezusa i zaczyna wątpić. A Jezus mówi wyraźnie, a błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie, ten, kto wytrwa do końca, błogosławiony, czyli szczęśliwy. Bo nagroda czeka nas wspaniała, ale żeby ją otrzymać, trzeba wytrwać do końca. Jak mówi święty Paweł, biorąc udział w tych zawodach, bieg trzeba ukończyć i wiarę ocalić. Wiarę w to, że Jezus jest moim Panem. I kiedy mam Go w sercu, nie ma rzeczy niemożliwych. Kiedy mam Go w sercu, to serce jest gorące, a ja widzę świat tak, jak patrzy On, oczyma miłości. Widzę swoich najbliższych jako swój skarb i cieszę się, że ich mam. I życie moje ma sens, bo mam dla kogo żyć. I mam siły, aby każdego dnia na nowo brać się w garść, przestać skupiać się na sobie, tak jak uczy tego Jezus, brać krzyż swoich codziennych obowiązków i iść za Nim, służąc swoim najbliższym. To jest właśnie wiara. W tym świecie, który pokazuje nam, że liczy się tylko człowiek, że chodzi o to, żebyśmy sobie wygodnie życie ustawili, żebyśmy myśleli tylko o sobie, bo jak my o siebie nie zadbamy, to już nikt o nas nie zadba. Jezus mówi zupełnie inne słowa, uczy nas czegoś innego. I jeszcze przypomina, oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.
To jest, kochani, prawda, która bardzo często, coraz częściej nam się wymyka. W całym tym ferworze przygotowań do świąt tak wiele rzeczy dla nas jest ważnych. Choinka, prezenty, stół wigilijny, nawet od czasu do czasu ktoś sobie w ostatniej chwili jeszcze przypomni, że warto by było mieć opłatek. Ale gdzieś jakże coraz częściej ludzie zapominają o tym, że warto się wyspowiadać, aby przyjąć Komunię Świętą, bo tak naprawdę tego potrzebujemy, tej więzi z Jezusem, aby umieć kochać swoich najbliższych. Inaczej ucieka nam to, co najbardziej istotne, a my ciągle jesteśmy w swoich domach niezadowoleni i ciągle jacyś skłóceni ze sobą, nie możemy na siebie patrzeć i często sobie przeszkadzamy, bo nie ma miłości, jest egoizm. To jest konsekwencja tego, że brakuje w sercu Jezusa tego światła, które przynosi rozproszenie mroku, które sprawia, że zaczynamy dostrzegać to, co naprawdę jest ważne. Po ciemku się łatwo pomylić. Ale kiedy światło jest wystarczające, wtedy widzimy, co jest dobre, a co złe. I On chce nam to dać. Wykorzystajmy więc, kochani, jeszcze ten czas, który przed nami, te ostatnie 2 tygodnie, bo w tym roku mamy najdłuższy adwent, jaki tylko może być, natomiast w przyszłym roku będzie on najkrótszy, dlatego że jednocześnie czwarta niedziela adwentu będzie też Wigilią Bożego Narodzenia. W tym roku jest to najdłuższy adwent, ale on i tak mija szybko. Jeżeli się nie zatrzymamy, nie spojrzymy w niebo, nie zawołamy Maranata, przyjdź Jezu, przyjdź Panie Jezu do mojego serca, to kolejny raz Boże Narodzenie przeleci, nawet nie zauważę kiedy. I kolejny raz Jezus ominie mój dom, bo tam będzie światło zgaszone i drzwi zamknięte. I tak jak w Betlejem 2000 lat temu Józef z Maryją szukali miejsca i przejdą obok, bo nie będę chciał ich przyjąć. To jest, kochani, najbardziej smutne w tym wszystkim, że coraz więcej tych drzwi do serca jest zamkniętych. I ten, który przychodzi pomóc, odchodzi z kwitkiem, bo nie może zrobić czegoś wbrew sobie, nie może zabrać nam wolności, którą nam dał. Diabeł zaciera ręce, bo się cieszy, bo wydaje mu się, że wygrywa, chociaż przecież wie, że przegrał. To Bóg wygrał. Jeżeli chcemy być razem z Nim w Jego Królestwie w niebie, zaufajmy Mu. I tak jak święty Jan Chrzciciel nas do tego nawołuje w Adwencie, prostujmy ścieżki dla Pana. Równajmy ten teren do naszego serca. Zapalmy ten lampion, tak jak dzieci na roratach, ale lampion naszej duszy i wołajmy: Maranata, przyjdź, Panie Jezu, bo ja Ciebie potrzebuję.
Bez Ciebie nic mi nie wychodzi. Bez Ciebie tylko wszystkich krzywdzę i ranię. Ale kiedy Ty jesteś w moim sercu, zaczynam żyć innym życiem. I tego mi potrzeba, tego chcę, to jest mój wybór. Więc przyjdź, Panie Jezu. Maranata. Amen.